Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co Nowego Ekstra. W filmach z tej serii dokładnie przyglądamy się aktualnemu tygodniowi i mówię wam dokładnie, co warto robić, żeby wycisnąć z tego tygodnia najwięcej jak się da. Od razu bez zbędnego przedłużania przechodzimy do pierwszego segmentu, czyli ogłoszenia parafialne. W tym tygodniu mam dla was dwie informacje do przekazania. Pierwsza, plan, który sobie postawiłem, powiedzmy, w końcu zaczął być realizowany i w tym tygodniu wszystkie filmy, które wypuściłem, miały napisy. I to nawet więcej powiem, miały napisy na premierę filmu. A to jest jeszcze większe osiągnięcie, bo trzeba jeszcze bardziej ten, powiedzmy, grafik sobie ponapinać. Więc jeżeli nie korzystacie z napisów, no to popełniacie błąd moim zdaniem, bo to jest fajna sprawa. Możecie sobie je odpalić za pomocą tego koła zębatego, tam gdzie zmieniacie jakość filmu, a także na PC klikając przycisk C. I napisy będą na przykład w tym filmie. Taką mam przynajmniej nadzieję. I jest jeszcze druga sprawa. Jeżeli ktoś z was jest chętny porobić stare OG napady, mówię oczywiście o napadach z mieszkania, no to zapraszam na Discorda do kontaktu, platforma PS5, jakby co, płacę 15%, ale moje 15% jest więcej warte, bo jest oczywiście ze mną ten napad. Haha, ale masz ego. Nie, tak naprawdę chodzi o to, że moje 15% jest więcej warte, bo w GTA Plusie jest premia do napadów. I przez to, że ja mam GTA Plusa, to nawet dla was, jako pomocników, te napady będą więcej płacić. Chcę te napady sobie porobić, dlatego że na konsolach nowej generacji jest coś takiego jak menu kariery i tam jest takie wyzwanie, żeby zrobić 50 baniek z napadów z mieszkania. Pogięte jest to wyzwanie, jest to ostatnie wyzwanie, takie hardkorowe, trudne, które mi zostało, więc chcę to odbębnić, póki jest ta premia z GTA Plusa. Plan jest przy okazji taki, żeby porobić elity, a także zrobić z tego serię na drugi kanał, gdzie będę robił te wszystkie napady po kolei i ogólnie będę trzaskał Pacyfika za Pacyfikiem, przynajmniej taki jest plan. Chyba że nikt się nie zgłosi, no to wtedy tego nie zrobię. Ale liczę na was, jakby co, im więcej osób, tym lepiej. Jeżeli myślisz, że o, pewnie dużo osób się zgłosi, spokojnie, przeważnie się nikt nie zgłasza, więc skorzystaj z okazji. Jeżeli jest to jakaś okazja. Więc tyle z ogłoszeń, możemy przejść do kolejnego segmentu. Nalot na farmę Cluckin' Bell. Jest to nowy content, który się pojawił w tym tygodniu i muszę wam powiedzieć, że miałem bardzo, bardzo, moim zdaniem, złą opinię o tym napadzie. Jak będziecie oglądać moją serię GTA Online na 100%, no to tam strasznie narzekam. Strasznie! Ale tak przeważnie za pierwszym razem zawsze mam. Ale teraz, kiedy już to bardziej ogarniam, godzę się na te wszystkie absurdy, to kurde, jest to całkiem przyjemna sprawa. A jeżeli nawet w ogóle ktoś zaczyna swoją przygodę z GTA Online, to będzie jedna z najlepszych rzeczy do robienia na samym początku waszej przygody z GTA Online. A jeżeli jesteś starym wyjadaczem, powiedzmy, no to też jest to fajny kontencik.
Wolę to, niż na przykład 5 misji fabularnych ostatniej dawki, które pojawiły się rok temu. To jest niezły content. Na początku narzekałem, jak będziecie oglądać moje materiały, jak mówię, z GTA na 100%, to zobaczycie, że tam tak narzekam, ale teraz? Hej, to jest całkiem niezłe. Nie jest to rzecz wybitna, ale jest okej. Już mam kilka materiałów zaplanowanych do przodu, które będą się skupiać właśnie na tym napadzie. Kilka odcinków wiadomo z GTA Online na 100%, a także jakieś różne poradniki, jakieś tipy, bo już co nieco wynalazłem. Więc jeżeli wy macie takie podejście, że kurde, nie pasuje mi to za bardzo, to mówię wam, hej, poczekajcie na moje materiały, pokażę wam różne tipy, jak ten napad robić szybko i zobaczycie, że hej, to jest całkiem niezłe i nawet można tym farmić gotówkę. Oczywiście Cayo Perico to nie pobije, czy tam napadu na kasyno, ale jako odskocznia raz na jakiś czas jest okej. Szczególnie, że nawet nie potrzebuje żadnej nieruchomości. To jest taki, powiedzmy, że pseudonapad, ale nie wymaga mieszkania, nie wymaga salonu gier, nie wymaga kosatki. Po prostu wymaga tego, żebyś dostał telefon. A telefon dostajesz po 5 minutach od wejścia do gry. Dostajesz telefon od Vincenta, lecisz do literki V na mapie i robisz. To jest niezłe. Podoba mi się ten koncept. Więc tyle. Jeżeli chodzi o ten segment, przejdźmy sobie dalej. Cały czas zostajemy w temacie, bo pogadamy sobie o rozdawnictwie, powiedzmy w ten sposób. W tym tygodniu tylko i wyłącznie możecie zdobyć taką oto czapkę Cluckin' Bell. Zapytasz za co? A ja już ci odpowiadam. Za wyzwanie tygodnia. Wyzwaniem tygodnia jest ukończenie miejsca zbrodni. To jest nazwa finału tego zlecenia z Cluckin' Bell. Czyli w tym tygodniu to robisz, wykonujesz te zadanko, wyzwanie tygodnia i dostajesz nie dość ze 100 tysięcy za wykonanie tego zadanka, to także dostajesz jeszcze czapkę Cluckin' Bell. Tak dokładnie się prezentuje. Moim zdaniem jest oczywiście paskudna, ale za darmo przy okazji, no to może sobie nam wpaść, nikt nie będzie narzekał. Więc przechodzimy sobie dalej. Darmowy pojazd. Rockstar z niewiadomego mi powodu postanowił, że rozda wam Obeya 8F Drafter za totalną darmożkę. Jedyne co musicie zrobić, to do 18 marca musicie wejść na stronę, linka zostaje wam w opisie i tam kliknąć, że chcecie odebrać ten pojazd. I tutaj bardzo ważna uwaga, jeżeli gracie na konsoli, to musicie mieć swoje konto na konsoli połączone z kontem Social Club. Jeżeli gracie na PC, no to wasze konto Social Club jest waszym kontem, którym gracie w GTA Online, więc nic więcej nie musicie robić. I po prostu klikacie, że hej, chcę ten pojazd i potem, uwaga, uwaga, bardzo ważna rzecz, pojazdu nie dostajecie od razu, tylko dopiero po 21 marca i maksymalnie do 3 kwietnia musicie wejść do gry i ten pojazd sobie odebrać za darmo z Legendary Motorsport.
Wejdziecie sobie na stronę kupna tego pojazdu i jego cena po prostu będzie wynosić 0. W ten sposób sobie ten samochód będziecie mogli do konta przypisać. Więc teraz do 18 marca klikacie, że hej, chcę ten pojazd, ale dopiero potem 21 marca będziecie mieli możliwość odebrania tego samochodu. Powtarzam, teraz wyrażasz chęć posiadania powiedzmy tego samochodu, ale na twoje konto wpadnie on dopiero po 2 tygodniach. Więc tak to działa. Przejdźmy sobie dalej, co warto kupić. Niestety, tak jest, że Rockstar, kiedy daje nam nowe DLC, czy też udaje, jak w tym wypadku, nowe DLC, to daje nam bardzo słabe zniżki i bardzo słabe premie. To samo jest w tym tygodniu. Ale jedną zniżkę ciekawą dla Was znalazłem i jest to zniżka 40% na Tampę Drift. Jest to pojazd, który wygląda kozacko, ma świetne koła, ogólnie cały samochód jest przepiękny i przez bardzo dużo lat ten samochód miał w nazwie tylko i wyłącznie Drift, ale teraz jest także driftowozem. Dzięki temu, że w aktualizacji The Chop Shop wprowadzili specjalne tuningi dla niektórych pojazdów do driftu i ten pojazd właśnie ten specjalny tuning dostał. Więc można sobie zamontować w klubie samochodowym tą specjalną opcję i będzie kozacko ten pojazd latał bokiem i przy okazji będzie wyglądał przepięknie. Więc moim zdaniem warto sobie ten pojazd kupić, dlatego że kosztuje teraz 600 tysięcy, a zabawy na pewno sporo wam da. Więc bierzcie. Dalej, kolejny segment. Tak zarobisz. To jest segment, który ewidentnie wymaga zmiany nazwy. Wróćmy do tematu. W tym tygodniu nie zarobisz. Po prostu. Jedyna premia jest na tryb adwersarza, gonitwa. Okej, jest to całkiem fajny tryb, ale na trybach adwersarza milionów nie zarobisz. Rockstar po prostu chce, żeby się w tym tygodniu grali tylko i wyłącznie nowy content, czyli ten raid, czy też nalot na farmę Cluckin' Bell. I w sumie nie ma co narzekać. Lepszy nowy content, nawet który nie płaci jakichś milionów, niż jakiś stary content na premii. Więc nie narzekajmy, tylko po prostu cieszmy się z nowego contentu. I tyle. Dziękuję wam za obecność, cześć, elo!